Hejka kochani, witam was w czwartym vlogmasie 9 grudnia.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Słuchajcie, właśnie jesteśmy w sklepie, wybieramy różne rzeczy, ogólnie do domku świąteczny, będziemy też <laughs>
Świąteczne. I Nelcia też wybiera.
Nelcia śpi, jak zawsze.
choinki niedługo kupować. Tutaj mam ogólnie jakiś kiermasz już świąteczny, różne rzeczy, ale my idziemy do takich ozdób, nie? Żeby na nasz domek. Okej, tam chyba widzę już jakieś światełka.
Aha.
Zobaczcie, już się tu świeci, jakieś ozdoby.
Choinki sztuczne, ale my żywą kupujemy, nie?
No nie, my żywą jak co roku, tak.
Mhm.
Tam koło nas są fajne choinki, widzieliśmy, nie?
No.
Do kupienia. Ale ładna.
Nowość chyba.
Jaka śliczna.
Śliczna, prawda?
Zobaczcie tam. A się świeci. O ja.
Jedna taka bombka i...
No zobaczcie, to jest ozdób w ogóle.
Starcza.
No masakra.
Ale to jest pięknie.
No zobaczcie, jak tam jest pięknie. A ta choinka widzę taką białą ładną.
Ale jest fajne.
I tutaj jakieś, zobaczcie, kolorowe. Możemy mieć ten. To jest super.
Co to jest? Na choinkę?
No, rękawiczka świąteczna.
Ale słuchaj, patrz jaki ten.
O, jaki piernik.
On mi ze Shreka przypomina tego, wiesz co?
Fajnie. Babeczka.
No, <laughs> na domek chcemy.
A my patrzyliśmy o tej, na balkon choince. Zobacz.
Ja sobie też nowe bombki kupię.
Tak, dobra. O tej.
Tą choinkę. A nie wiem, czy teraz...
Na balkon.
No ładna.
Ładna?
Gdzie my ją postawimy?
Na balkonie.
<laughs> Spoko, światełka są. O, Nelcia też jest z nami.
Ja też jestem.
<laughs> Też jesteś? Wow, surprise!
No to jest będę właśnie mówić, wow, mama.
Ale niespodzianka. O, fajna.
Jesteś.
Coś to śnieg.
Ale fajna, co?
Snow, no. Ładna. Idziemy do choineczek i patrz, jaka ładna biała. Tam jest, ale ładnie też na górze jest ozdobione. O, mamy podobnego i mamy chyba takiego samego, tylko troszeczkę innego. On też właśnie ma takie nóżki.
Tak, tylko... A wiecie, on się nóżki właśnie podnosi się.
No, tam jest obok taki. <laughs> O, patrzcie, tutaj taka śnieżka. Ta. Zobaczcie, jaka ładna śnieżka, też podświetlana.
Ale ogromna jest.
No. O, Xmas.
Tak
No, ej, patrzcie tu, bo ja nie wierzę. Tata, patrz jaki pingwin, bałwan, piesio, misio.
Wiecie, piesio jest słodki.
<laughs> Jeszcze jest super.
Nie wierzę.
Ej, a to jest ten z Coca-Coli.
Słodziak.
Miś polarny.
Tak więc my, słuchajcie, to sobie wybierzemy, a jak coś kupimy, to ja wam oczywiście pokażę już w domku.
Akcja! Więc kochani, ja już jestem w domku i teraz wam pokażę właśnie, co kupiłam w sklepie. Zobaczcie, miałam ogólnie kupić też dodatki, a wyszłam, zobaczcie, z choinką. Mam taką właśnie choinkę, taką mniejszą, może gdzieś taką białą, pamiętam. I ona właśnie chyba ją miałam przez jakieś 2, może 3 lata, ale nie wiem. Więc postanowiłam zmienić, no bo ona jest taka piękna, zobaczcie, jak ona wygląda. Ona jest taka jakby, ale nie biała, tylko taka srebrna. I jeszcze się tak błyszczy jak te bombki. Słuchajcie, właśnie, o, pokażę wam bombki. Kupiłam taki, chciałam właśnie taki pudrowy róż znaleźć, ale nie było, więc kupiłam taki kolorek i właśnie taki srebrny, żeby tak fajnie się to właśnie to wyglądało, no bo coś tak ala będzie ładnie zlewać na choineczkę, więc naprawdę udany zakup. Moi rodzice sobie kupili właśnie takie lampeczki właśnie na domek. Przepraszam, mam zatkany nos, jestem trochę przeziębiona. Ale wybaczcie mi to. I już to powiesiliśmy na balkonie, są takie sople też. No było trudno, bo jest też bardzo zimno, jakoś pomogłam tacie, ale to naprawdę jest bardzo ładny efekt. Słuchajcie, kochani, ja już powoli kończę się pakować. Jutro mam tylko tyle lekcji, zobaczcie. Tylko 4 lekcje. W sumie, nie no, w sumie 3, no bo polski, matematyka i plastyka, ale mam jeszcze zajęcia rozwijające z panią polskiego i WF, więc to w sumie trochę lepsze przedmioty, no ale teraz zajmiemy się naszymi kalendarzami, więc zaczniemy sobie od tego. Też dzisiaj z ręki, nie wiem, napiszcie, czy wolicie, jak ktoś mi nagrywa, na przykład mój tata w kalendarzach, czy wolicie, jak ja sama tutaj nagrywam. I szukamy dzisiaj dziewiątki i od razu ją zobaczyłam, tutaj jest, zobaczcie. I otwieramy. Ojej. Jestem ciekawa, takie kwadratowe okienko. Ciekawe, co może być. Ojej, nie dosyć, że trudno się otwiera ten kalendarz, to jeszcze jedną ręką. I słuchajcie, czy to jest pomadka? Szminka, zobaczmy. O ja, nie tą stroną. Ej, zobaczcie! W tym numerku, chyba drugim, czy tam pierwszym, nie pamiętam, nam się trafiła też taka pomadka. Ale się błyszczy, ale miała inny kolor, ale śliczna naprawdę. Bardzo mi się podoba ten kolorek. Wow, a już oczywiście czubek zmierzczyłam. Okej, a teraz Oreo. W ogóle się nie spodziewałam, że trafi nam się szminka, to było ostatnie, co mi przyszło do głowy. A teraz dziewiątka. No, gdzie tą dziewiąteczkę to szybko znajdujemy. Ojeju. Dobra, mamy to. Mamy to i dzisiaj mamy tego cukiereczka pysznego. Jeju, on mi tak zasmakował. Jego pierwszy raz wtedy spróbowałam i on jest naprawdę mega dobry. On smakuje jak ten wafelek, naprawdę. Teraz herbateczki.
Herbatki i otwieramy. No, nie musimy szukać. <laughs> Dziewiąteczka. I dzisiaj mamy coś takiego. Widzę, że jest jabłko też. Organic. Blueberry jest, czyli ta jagoda, z tego co pamiętam. <laughs> Okej. Otwieramy. O, jakoś mi to wychodzi, słuchajcie. Okej. Tak ona, ojeju. Zobaczcie, jak ona wygląda. Tak inaczej. To takie sypkie ma takie, o, proszek jakby. Ty, kurczę, ale ciekawa herbata. Takiej to jeszcze naprawdę nie piłam. Okej, odkładamy i nasz ostatni kalendarz Kinderka, który zawsze mi z wszystkich numerków prawie zjadł tata, więc on naprawdę lubi z tego kalendarza Bueno, zawsze zjada i kinderki. To, jak ja się trafię, no to od razu mu to daję, więc po prostu o, od razu widzę ziemniaczki, no po prostu jak się patrzę, no to tak to otworzymy. Lepsza metoda. O! O nie, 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 dzisiaj to ci nie dam. Dzisiaj jest coś pysznego. To jest Kinder Country w wersji mini, więc ja go naprawdę bardzo lubię. To są nasze rzeczy. Tego nie liczymy. Które nam się trafiły i jestem dzisiaj naprawdę zadowolona, naprawdę. I ciekawa smaku tej herbaty. <laughs> No i oczywiście cukierki jak cukierki, słodycze zawsze są pycha. A my się widzimy już. Może jeszcze wieczorkiem coś będziemy robić, albo na drugi dzień, kochani. Witajcie, kochani, na drugi dzień. Dzisiaj jest 10 grudnia i już wróciłam ze szkoły. I teraz postanowiliśmy razem z mamą, że zagramy Monopoly.
Monopoly. Tak jest.
Zobaczcie. O. Ja mam takiego pionka. To jest Monopoly LOL ogólnie ostatnio kupiliśmy. W sumie na Mikołajki dostałam, pokazywałam wam.
No tak naprawdę, tak, dokładnie.
Tak. Tutaj mamy pionki i teraz tu zaczyna.
O nie, to nie.
Gdzie jest kostka? Tu jest kostka.
Tu jest kostka.
No. I sobie będziemy grali. Słuchajcie, idę 5. I mam tą dziewczynkę, ale jej nie kupuję.
Piszcie, słuchajcie, na społecznościach, czy również właśnie.
Piszcie, jakie gry lubicie grać, czy to milionerzy, czy inne tam gierki.
2. 1, 2. Nie, no już mam płacić 200? Co to w ogóle jest?
<laughs> Więc słuchajcie, my sobie zagramy i się widzimy już później.
Ja...
Słuchajcie, my już sobie gramy, jesteśmy tutaj, a kotełek sobie się położył koło nas.
Zaraz będę bankrutem, oczywiście. Kotełek z nami.
Poszedł na grę, też będzie grał, tylko nie mamy pionka dla ciebie.
Będziesz grał?
Znaczy mamy jakieś tam, ale nie ma kotełków. Kotełku. Luluj. Patrzcie się teraz na ptaszki. Dobrze, my gramy. Gra kogoś.
Ja zaraz zostanę bankrutem.
<laughs> Dobra, to teraz ja jestem... Ej, ty tam stanęłaś, bierzesz ją?
No ja... Nie, ja jej nie biorę. Właśnie od kilku minut kotek tak atakuje Nikolę. Co on cię robi w ogóle?
<laughs> Co to mnie? Idź, wariacie.
On cię kopie. <laughs> Kotku, nie kop Nikoli. No i widzisz? On cię zaczepia.
Ja sobie siedziałam, a on mnie teraz zaatakował.
I zaraz znowu. Poczekaj, czekaj.
Pa, pa, pa.
<laughs> Jak pitbull, słuchaj.
Czekaj, ja wstanę.
Nie, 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 nie.
O nie.
Bo już uciekaj.
Dobra. Grubasie, ty. Nie no, ale ja chcę grać.
Co ci robi?
Nie.
No bo my gramy. Kocie.
Zostaw mnie.
On cię chyba tak lubi bardzo.
Dobra. Kontynuujmy. Będziemy go ignorować po prostu. Słuchajcie, teraz jesteśmy tutaj z Nelcią, bo się obudziła, prawda? Spała sobie. Jak zjedliśmy obiadek, chwilkę jeszcze skończyliśmy gierkę. No i się obudziła. Więc Nela. Nela.
Ty to ma ciekaweczka?
No właśnie, ma czkaweczkę, więc musi zjeść.
Maćkoweczko, musi się napić, nie? No.
A my, kochani, teraz po obiadku sobie otworzymy nasze kalendarze Adwentowe, więc widzimy się już teraz.
Kalendarze.
Okej, kochani, jak mówiłam, zjadam obiadek, to teraz należy się zjeść coś słodkiego, więc sobie otworzymy może nasze Oreo i dzisiaj jest 10. O, od razu jak tu położyłam palec, to zobaczyłam dziesiąteczkę, więc otwieramy dziesiąteczkę, bo dzisiaj jest 10 grudnia. I mamy też tego cukiereczka. Czy dzisiaj 9? Nie, wczoraj był 9, no. <laughs> Już myślałam, że źle, bo dwa razy pod rząd w sumie był ten sam, ojeju, cukierek, więc wszystko mi tutaj spada. Naprawdę, chyba ostatnio też go mieliśmy, niedawno lub mi się coś pomyliło. Teraz kinderek. Kinderek i dziesiątka. O, mam tu dziesiątkę, jest, zobaczcie. Jest tutaj pod tym elfem jakimś. <laughs> Ojeju, ciekawe co to. Jest, mamy bueno! Nie, dzisiaj już tacie nie dam bueno, bo już chyba 3 razy z rzędu zjadł moje rzeczy z tego kalendarza Kinderka. Teraz trochę dla mnie też. Okej, ten kalendarz spadł, ale go podniesiemy i otworzymy. <clears throat> To jest z herbatkami. Ojej, zobaczcie już ile nie ma. Zobaczcie. Jeszcze tylko połowa została, no trochę więcej niż połowa, no ale szybko ten czas mija, naprawdę. I mamy herbatkę.
Czekoladowa i wanilia. O ja. Tak? Ale dobra może być. Tak pisało, no to mam nadzieję, że będzie dobra. A i wczorajsza herbatka to była naprawdę genialna, genialna. Bardzo dobra, bardzo mi smakowała ogólnie. Oj, mamy chyba podobną. Zobaczcie. Podobnie wygląda. W tym numerku jakoś są podobne rzeczy, chyba to takie same lizaki i w ogóle. A teraz lizaki, co ja powiedziałam, te. Wafelki, ojeju. Wszystko mi leci, słuchajcie. Otwieramy. I szukamy dziesiątki. Szukamy, szukamy i nie widzę, nie widzę. O, jest! O, idealnie się tak zaświeciło, widzicie to? <laughs> Okej. Okej, zobaczcie. Tutaj mamy takie coś, odkręcimy to. Ciekawe, co to jest? Coś takiego małego. Czy to jest tusz do rzęs? Chyba. O nie. To jest, kochani, chyba mini tusz do rzęs. Słuchajcie, kochani, pod koniec tego vlogmasa chciałabym pokazać takie dwa bobaski. To są w sumie bliźniaki. Tutaj mamy Mimi Miau i tutaj Willy Wolf. Te właśnie bobaski dostałam je i postanowiłam je właśnie dać Nelly na święta. Mam nadzieję, że się ucieszy. Zostało tylko kilka dni, więc postanowiłam, że już dam jej ten prezencik, jedną laleczkę. Zaraz sobie otworzymy, bo też jestem ciekawa, a potem z powrotem, wiecie, zapakujemy. No i nie będzie widać, że ją otworzyliśmy, więc się widzimy, jak przetworzymy. Więc otwieram naszego bobaska. Ojej, zobaczcie, jaka ona jest śliczna. Ma takie właśnie włoski, zobaczcie, pomarańczowe. No i właśnie słyszałam, że właśnie tych dwóch bobasków ulubiony kolor to jest pomarańczowy. I właśnie ta Mimi Miau, ona właśnie bardzo lubi koty i podobno naśladuje właśnie dźwięk kota. A Willy Wolf naśladuje dźwięk psa, więc jestem ciekawa. Zaraz ją włączymy, ale tutaj mam jeszcze buteleczkę i smoczka. Ale to już sobie potem otworzę, albo właśnie, żeby nie było widać, no to sobie zostawimy. A tutaj właśnie mamy naszą laleczkę. O, pamiętam, że było jeszcze... O dobra, wyciągniemy to i ją teraz włączymy. Serduszko jest. Powiedziała swoje imię. Ona powiedziała miał?
Jak sobie coś gada.
Jak Nela będzie mówiła.
No, Nela to też tak gada, krzyczy bardziej. Oj, zobaczcie, tutaj były gdzieś naklejki. Coś zobaczyłam. Gdzie mamy?
Są naklejeczki gdzieś tam. Nie, tam masz pod ręką.
To co? O, właśnie, mamy naklejeczki jeszcze tutaj. Razem na stoliku.
Ona coś jeszcze... Naciśnie brzuszek jeszcze raz może.
I czekajcie, bo tutaj mamy też... A, zobaczcie. A nie sprawdziliśmy, jaką ma ten. Jaką ma kubkę zrobiło.
Ja cię kubkę zrobiła.
Jaka brązowa. Ups, niezbyt ten. Owiń go kocykiem. Jest zbyt zdenerwowany, trzeba owinąć go kocykiem, zastosować zastrzyk uspokajający.
Masz taki zaszczyk?
Mam.
Aha. A to tam są takie ten... Ich charaktery, tak? Czy co?
Znaczy, no, zależy jaka kubka.
Aha, jaka kupa. A jakie są do wyboru? Pokaż.
Mamy jeszcze takie, zobaczcie.
Mhm.
Ciekawe. <laughs>
Zdrowa kupa nawet.
No. Więc naprawdę bardzo fajnie. Ej, zobaczcie.
A udaje tego kotka? Czy bo to była ta, co kotka udaje, tak? Tak, bo tutaj pies.
Jak ja to założyłam.
A naciśniemy na brzuszek jeszcze raz?
O, się włącza.
No bo to jest taki guziczek.
To jest guziczek.
Aha, i tutaj bije serduszko, jak się włącza.
To jest jakby ala pępek.
Pokaż. No, tu jest włącznik i włącznik, słuchajcie.
Oj, mam też taką bransoleteczkę. Oj, taką kokardkę. Bij serduszko.
Także nam się uda to spakować pewnie jakoś z powrotem. I myślę, że Nelcia będzie zadowolona, słuchajcie, z takiego prezenciku.
Tak.
Ja myślę, że jak taki bobasek o niej będzie leżał, to ona się będzie cieszyła. W jej języku będzie gadała. Gu, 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 gu.
Tak. Cześć. Pakujemy, słuchajcie. I raczej nic nie będzie widać. Jeszcze sobie ładnie to zrobimy. Więc kochani, to jest już koniec tego vlogmasika. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapeczki w górę. Możecie też zasubskrybować mój kanał. Wpadajcie na kanał Gramy, na Monikę. A ja się z wami żegnam, kochani. Papatki!